Jak poprawić stan naczyń krwionośnych? Wypróbuj stary niemiecki sposób na oczyszczenie żył. Czy wiesz, że możesz poprawić stan swoich naczyń krwionośnych, korzystając z prostego, tradycyjnego przepisu pochodzącego z Niemiec? Choć metoda ta nie sprawi, że złogi tłuszczowe nagle znikną z Twoich tętnic, regularne jej stosowanie może znacznie poprawić ich elastyczność, obniżyć poziom cholesterolu, a nawet wspomóc redukcję blaszki miażdżycowej. Zrozumienie problemu. Miażdżyca to poważne schorzenie, które może prowadzić do zawału serca lub udaru mózgu. Jej główną przyczyną jest odkładanie się blaszki miażdżycowej w tętnicach, co z czasem prowadzi do zwężenia naczyń krwionośnych. Aby temu zapobiec, ważne jest prowadzenie zdrowego stylu życia, w tym unikanie papierosów, nadmiaru alkoholu, regularna aktywność fizyczna i właściwa dieta. Stary niemiecki przepis na oczyszczenie tętnic. Ten tradycyjny sposób polega na wykorzystaniu naturalnych składników, które znajdziesz w swojej kuchni. sześć cytryn z upraw ekologicznych. piętnaście do dwudziestu ząbków czosnku. dwa centymetry korzenia imbiru. jeden litr wody. jeden do dwóch łyżeczki kurkumy. jeden cztery łyżeczki zmielonego czarnego pieprzu. Jak przygotować miksturę? jeden. Umyj cytryny i pokrój je w plastry. Podobnie postępuj z imbirem. dwa. Włóż cytryny, czosnek i imbir do miksera, dodaj łyżkę wody i zmiksuj na gładką masę. trzy. Przełóż masę do garnka, dodaj litr wody i zagotuj, ale zdejmij z kuchni przed wrzeniem. cztery. Przetrzyj miksturę przez sito, dodaj kurkumę i pieprz, a następnie przelej do butelki. Przechowuj w lodówce. Jak stosować miksturę? Pij dwadzieścia pięć mililitrów mikstury codziennie po posiłku przez trzy tygodnie. Jeśli jest dla Ciebie zbyt mocna, możesz podzielić dawkę na kilka mniejszych porcji. Po trzy tygodniach zrób tygodniową przerwę i powtórz kurację. Cały cykl można powtórzyć maksymalnie cztery razy w roku. Jak działa kuracja cytrynowo-czosnkowa? Regularne spożywanie tej mikstury nie tylko poprawia elastyczność naczyń krwionośnych, ale również zapobiega powstawaniu blaszki miażdżycowej, obniża poziom cholesterolu L D L i reguluje ciśnienie krwi. Czosnek działa przeciwmiażdżycowo, imbir hamuje postęp miażdżycy, a kurkuma wspiera organizm w walce z zapaleniami i zakrzepami. Naturalne produkty wspierające zdrowie naczyń krwionośnych. Oprócz tej kuracji warto włączyć do diety inne produkty, które wspomagają układ krwionośny, orzechy, ryby, owoce cytrusowe, zieloną herbatę, buraki i kiszonki, a także produkty bogate w witaminy B i C. Dzięki takim naturalnym metodom możesz dłużej cieszyć się zdrowiem swoich naczyń krwionośnych.